Dobra. Gramy kolejną rundę. Tym razem ja sobie zagram Yennefer.
A ja sobie zagram operatorem.
No i bardzo dobrze.
Bardzo dobrze. Jeszcze jakiegoś trzeciego na odległość weźmiemy walczącego, tam będzie trzech tanków i nas rozwalą i pięknie.
Szkoda, że Monika nie ma Androida.
Szkoda.
Rozpocznij grę PvP, nie rankingowa.
Ale pewnie jest coś takiego, że jak ma się drużynę trzyosobową, to wtedy ten. To wtedy grasz tylko z drużynami trzyosobowymi.
Tak jest w LoLu albo w jakimś docie?
Znaczy w tym Blizzardowym tak jest, że jak 1 do 4, bo w ogóle może być maks 5 osób w drużynie. I jak jest 1 do 4, to wtedy grasz, jakby oni ze sobą grają, a tylko drużyny pięcioosobowe są wyróżnione.
Akceptuj.
A w LoLu można tak, że jeden lub dwóch. A tak to jak więcej chcesz, w sensie rankingowe, to musisz w piątkę.
Aha.
No, takie buty. Znaczy w tym Blizzardowym też mają to teraz zmienić, żeby było tak jak w LoLu. Że rankingowe to że albo sam, albo z kumplem. A jak na przykład w trójkę, to już nie możesz grać rankingowe. To wtedy musisz jeszcze dwóch znaleźć, żeby w piątkę było.
W sumie słabo. Jak jest was tylko czwórka, to co?
No to dupa, no.
No czemu?
To nie możecie rankingowych grać.
Moglibyście sobie dobrać jakiegoś losowego gościa, nie?
No to tak do teraz było, a właśnie coś czytałem ostatnio, że mają to zmienić. No właśnie ciekawe, jak jest w Wiedźminie. Czy jak my na przykład gramy, że we dwójkę, to czy...
Graliśmy raz przeciwko dwóm botom w drużynie przeciwnej były.
A, no to one były w teamie pewnie.
Wybierz sobie szybko operatora, bo ci podbierze koleś. Nie no, boty, dwa boty były.
Gdzie on jest? No to one były w ten. One pewnie wcześniej team sobie stworzyły i się dołączyły.
Tak.
Geralt.
No, Grux, akceptuj.
Ja już, a nie.
Tylko na ciebie czekaliśmy.
Sorry.
No dobra, zobaczymy. Oj, ten koleś Izyc też ma jakąś taką rangę.
Kurczaka.
Ten kurczak to znaczy, że on jest dobry chyba.
To znaczy, że ma minus milion.
Minus?
Minus.
Deathmatch. Ej, czyli co? Jak nie będzie Geralt wychodził z bazy?
Czy ja my gramy Rankeda, czy nie Rankeda?
Nie.
No nie.
No to co? To możemy się trzymać w bazie.
No ale Geralt pewnie będzie głupi, <laughs> będzie wychodził z bazy. Będziemy go musieli gonić.
Dobra. Kupuję najpierw lot pana kruków.
No bez sensu, ty już masz grę. A ja mam oczekiwanie na dwóch graczy.
No dobrze.
Dobrze.
Geralt też się jeszcze nie załadował.
To jedziesz ich tam.
Nie.
Dawaj, jedziesz.
Już jesteś? Geralt jeszcze nie.
Już jestem. A ty już coś kupiłeś sobie?
No jak? Przecież nie ma.
No właśnie tak mówiłeś, że coś kupujesz już. Się zdziwiłem troszkę.
Nie.
Kto to tam jest? Saskia. Ciri idzie.
No jak? To była Triss.
A, faktycznie, Triss.
Ja i zginąłem, ale szybko.
Ej, ja prawie zginąłem, ale szybko. To gówno mnie goni. Ratunku! Ha, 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 ha.
Oj, coś czuję, że tą walkę przegramy.
Spoko, 1-1 jest. Ale to dlaczego, że Ciri była głupia?
Nie, to był Leto.
Nie, ale wcześniej Ciri.
To jest 2-1.
No bo wcześniej Ciri się za mną władowała, jak miałem tak z 1 HP, mnie goniła.
Dobra, pierścionki kupuję.
Ja też. Jak szaleć, to szaleć.
No, za późno już trochę.
O, Ciri tu jest.
Oj, zaraz padam, bo ona.
Gin.
Zginęła?
Tak.
Good.
Nikt nie ma szans z operatorem. O.
Idę się troszkę uleczyć.
To ja sobie strzelę w Leto. Idą, idą.
No, znaczy obecnie to ty jesteś pod ich bazą.
Oj, tam pod bazą.
Pod gimbazą.
Pod kim bazą jest? Tam pod kim bazą. Hopla. To za multi.
Ups. No dobrze, to wchodź do tego.
Jezu, nie! Ja zaraz umrę. O, nie umarłem chwilę.
Ciri ginie teraz. Good.
No tu jest chyba jeszcze. Czy nie?
No, znaczy jest tam. Chyba się cofnęła.
Ej, nie wiem jak ja to... Miałem tak z 2 HP. Wlazłem w to kupsko. I ten.
No bo to odnawia tobie.
No ale aż tyle?
No, jak masz mało.
Full HP miałem, jak wyszedłem z tego.
No tak, ale masz. Twoja postać nie ma zbyt dużo generalnie HP. O, Ciri mnie atakuje. Ultimatem.
A tu Geralt sobie teraz.
To Leto.
Sorry. <laughs> Oj tam różnica.
Geralt, ale to no nie no.
Oj tam.
Podobieństwo małe jest, aczkolwiek bez przesady.
To mi tu lata. Puszczam ulti.
Nie, niepotrzebnie, ona już zginęła.
Dobra.
Praktycznie.
Ulti jest fajne.
Oj, prawie ginę, więc uciekam. Gonię mnie, tak. Ja nie lubię tego mojego ultimate'a, dlatego nie ładuję w niego. Na razie nie muszę w tej rundzie, więc...
Jak oglądałem na YouTubie filmiki, to też kilku gości było takich, co nie ładowali walki. Dlaczego on sobie stanął tego? Jakoś zatrzymałeś?
Ale Yennefer, znaczy użyłem tego kruka, to on się trochę przybliżył.
Aha.
Ale Yennefer nie używali ultimate'a, czy w ogóle?
Jakimiś tam gościami, nie pamiętam jakim. Regeneracja many, nie chcę many. To i tarcza. Ciri mnie ciacha, jak jestem w bazie.
No może.
Well played, Ciri.
Aj, atakuję ją kiedy... Nie dobrze, teraz mnie będzie ciachać. Cofnę się na chwilę.
Ulti. No, zabili mnie. A już miałem ulti rzucać. Bez sensu.
Bez sensu.
Bez sensu.
No, jakbyś miał sensu, to by było lepiej.
Potrzebuję fasolkę sensu. Wezmę sobie jakiegoś upgrade'a pozytywnego.
Oj, chciałem ultimate'a rzucić.
Nie wyszło.
Chociaż nie powinienem tego robić z bliska.
Jak ultimate'a rzucić, troszkę nie wyszło.
Dobrze, że nie rzuciłem. No nie, zginąłem, zanim rzuciłem.
Shit happens.
Happens. Shit happened, actually.
True.
Actually.
Nie, znowu ta dupa tu idzie. Ulti! Ej no, znowu nie rzucił ulti. Co się dzieje?
Fuck, fuck.
Fuck.
Fuck, fuck.
Fuck.
Nie.
Proszę zostawić mój garnek.
Dlaczego twój garnek leży na podłodze?
Bo lubi. To się tu zrobił niewidzialny chyba.
Garnek.
Garnek, dokładnie. Myk. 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 Ulti. Dobrze.
Rzuciłeś to teraz ja rzucę teraz.
Właź, właź, szybko.
Nie, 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 nie włażę. Po co?
Szybko.
Dobra, to.
Dobrze. Pięknie. Pięknie. To było co? Coś mi je życie, tylko nie wiem co.
Ciri, ultimatem. Na hejo.
No chodź tu, Ciri. Już nie żyje.
To jest generalnie też taka jej strategia na przetrwanie, bo ona jest wtedy niewidoczna przez kilka sekund. Fuck.
Ale ona nie może swoim ciałem, jakby się powiedzieć.
Nie.
Spowolnię go, uciekaj se.
Tak, więc jest wtedy... Oj, uciekł.
A.
Oj, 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 super szybki. Leto mnie dopadnie, czy nie? A, nie dopadł.
Puszcza multi. To ulti jest śmieszne. A ciebie tu nie ma.
Oj.
Co tu działa?
Ten też puścić ulti, ale nie wyszło coś.
Dobra, jedziemy z nimi.
Tam jeszcze jeden jest po lewej.
Jedziemy z biaczami.
Chwili.
Oj, zabije mnie Ciri teraz.
Nie zabije.
Zabiła.
Nie zabiła.
Mimo że byłem niewidzialny.
Hehe, czyli tuż przed tym. Tuż ją zabiłem przed wzięciem regeneracji. Pewnie twoja super ekstra kamerka tego nie uchwyciła, ale tak było.
Dobra. Zbroję sobie kupię na prędkość ataku.
Kto bogatemu zabroni?
No.
Zu! Pomocy, pomocy, zaraz umrę, pomocy, pomocy, pomocy.
No, nie pomogę ci chyba niestety.
Pomocy, pomocy. Pomocy.
O, niepotrzebnie użyłem ultimate'a. Zabiję mnie. To jest zły pomysł. Ultimate'a to powinienem tylko jak jest 100% pewności, że mi nic się nie stanie.
13-16, to niedobrze. Powinniśmy ich jechać.
Było 16-10.
Powinniśmy ich jechać jak chcemy, a to dupa.
Bo nie chcemy.
A, bo nie chcemy, no masz rację.
Nie chce nam się tak naprawdę. To nie chce nam się dlatego.
Dokładnie. Jakbym chciał, to bym wszedł w tą grę po prostu, lewy, prawy i tyle, nie?
Dokładnie.
Szybciej się poporuszam troszkę. Bardzo ładnie. Ktoś tam kogoś zjada chyba.
Chwili. Chwili się to.
To ja ulti może.
Ja też rzuciłem swój skill, ale nie pojawił się.
Ciri się tu bawi.
Dobra.
Gdzie ta Ciri jest? O, tu jest.
Cyrilla, dawaj ją. Ginie.
Zginęła, dobrze. To nigdy nie wiadomo. O, na górze jest Ciri.
Dobra, teraz ja ją ultimuję.
Ja sobie rzucę petardę w nią. O.
No, w końcu do czegoś mi się przydało to ulti.
<laughs> Yeah.
Pociąłem ją nieźle. Ciekawe, czy teraz będzie słychać i jak dobrze.
No.
No, to możemy zagrać Rankeda teraz.
Pozdrawiam mamę. Ciekawe, jakie super ekstra przedmioty dostaniemy.
Zobaczmy.
A śmiesznie by było, jakbyś teraz na przykład dwie skórki dostał, nie? To by ci byś takiego hejta miał potem na fejsiku, jakbyś to wrzucił.
Nie wiem, czy to jest możliwe. Jakieś gunwo sprzedaję.
Gunwo. Zobaczymy, co ja dostanę.
I to też. Obejrzyj film. No dobra, obejrzę.
Ja też gunwo.
Tylko obejrzę film, żeby dostać 5 monet.
Ej, w sumie to za to, że oglądamy ten film na transmisji i puścimy to potem na YouTubie, to powinni nam jeszcze z 5 monet dać, nie?
Wiesz, że teraz gunwo słychać?
Tak?
No, bo jak leci reklama, to trzeba głośniej mówić.
To musimy głośniej. Dobra, to z 5 monet więcej powinniśmy dostać za to, że ta reklama na YouTubie będzie.
No.
Ta. Dobra, następnym razem może nie będę już puszczał reklam.
Oglądał reklam. A to nie będzie pieniążków.
No nie będzie, trudno.
To możesz zawsze przyciąć ten fragment.
Dobra, to koniec relacji.
Dobranoc.
Papa. Zobaczmy ile.